Siemanko, z tej strony Karlos i witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. I dzisiaj y, to będzie pierwszy odcinek y, różne gierki Brawl Starsa. I zaczynamy.
No. Ja też się może przyznam, witam was wszystkich. E, tu, tu z tej strony Gesty Gremlin. E, siedzę sobie tutaj obok i asekuruję, bo to jest pierwszy odcinek. Ja Karo, e, Carlosowi wszystko powiedziałem, co ma robić, jak ma się przywitać, jak jest, jaki odcinek, bo nie miał pomysłu.
Jak mam się nazywać? Mam już ogólnie dwa power cube'y.
Może...
O, mam leconko.
Zapraszam na mój kanał Gesty Gremlin. Odcinek wlatuje dopiero, już się dodaje. Oczywiście tak, z Karolem i jest...
Ze mną.
E, Karola kanał jest w, e, w, w opisie, tak.
W opisie. W opisie tego filmu na jego kanale. A, a opis y, mojego filmu y, będzie właśnie z jego kanałem. Że będziecie mogli sobie wyjść i tam też go zasubskrybować.
A i ja tam trochę, sorry, że ci przerywam, tak się wtrącam. E, u Karola będzie, znaczy nie u Karola, tylko, no, no tak, u Karola będzie odcinek zaraz, ze mną teraz.
Tak.
Jak się mi film wrzuci.
Brawl Starsa.
Tak, oczywiście, dobra. Dobra, to ja, dobra, ja będę cicho dam.
Albo w klasach. Klasa dawaj, co?
Nie, nie, nie chcę się pobierać. Dobra, to jest twój odcinek, ty gadaj na nim.
No to... Mhm.
No mów coś.
Y, jestem ogólnie słaby w Brawl Starsa, bo mam mało postaci i słabe. Ale ogólnie jak widzicie, to ja tu postawiłem ciałko i ogólnie mi piszcie w komentarzach, jakie gry mam nagrywać. Brawl Starsa i jakie tam gry, to będę je nagrywał. Na przykład ja mam y, w klasa, no na pewno wam nagram. Y, no co by tu jeszcze, na pewno nie wiem, czy gry na komputer, ale może. <clears throat> I może jeszcze nagram, nie wiem. No i może to wszystko. Będę nagrywał ten, na pewno te gry, które mam na telefonie.
O, tu jest shutdown. Ja to oglądam z brzegu. I tu... Uuu, brak, gratulacje. Gratulacje, pierwsza gierka, nawet nieźle poszła.
dziesięć i dziewiąta ręka. Dobrze idzie. Piszcie w komentarzach ogólnie y, ile Co, co mam nagrać? Czy mam y, nagrać otwórz i graj z Szymonem, czy może sam? Albo z jakimś innym.
Czy samemu otwórz i graj to jest trochę bez sensu.
Mm, albo...
Dobra, ja nie przeszkadzam w odcinku.
Ale możesz tam mówić coś.
Ja od razu mówię, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, więc żeby pamiętać.
Coś.
I dzwoneczek, żeby były powiadomienia.
I zostawcie na początku myślę tak z dwa. Dziesięć łapek w górę. Z pięć łapek w górę wystarczy. Nie wiem. Jakoś tak. Z pięć łapek w górę dajcie albo z dziesięć, ile wam się uda. Kim by tu zagrać? No, nawet nią. Dobra, kolejną rundę. Jak, jak tam widzicie, to Szymon coś tam robi, to znaczy nie widzicie.
Odcinek już jest na kanale.
No to dobrze, to że zaraz będziesz mógł ze mną nagrać. I ty nagrasz swój, a ja swój w tym samym czasie. Bo można tak chyba, tak?
Mhm.
Można, można. Wiem, bo na przykład, oj, bo była taka seria u takiego youtubera Sipka. Jak znacie, to oglądajcie. Może będzie w opisie tego filmu, nie wiem. I no nie wiem, tak. Nie, nie wiem, co chciałam powiedzieć, zapomniałem. Ja ostatnio nie gram zbyt dużo tych, w którym jestem solo, tylko z Szymonem, żeby tam trochę pucharków powbijać na pewno.
Ale ja wam powiem, że jak na...
W odcinkach to dość dobrze.
Jak na odcinkach do, dość dobrze idzie, jak ja mam wysokie te, wysokie rangi na postaciach, więc moim zdaniem idzie bardzo dobrze.
To dobrze. I na przykład teraz to też idzie dobrze dość. Nie wiem, czy na komputerze nagram, bo na komputerze to słabo. Lepiej na telefonie się gra niż na komputerze. Nie, nie polecam. Nie po...
Ja polecam.
Na komputerze?
Tak.
Moim zdaniem bardzo słabo.
O. Drugi meczek czy już trzeci?
Drugi.
No. Widzicie? Pokazuję skilla na odcinkach. Drugi mecz i już drugi shutdown.
I wygrany.
No.
Wygrałem. I dziesięć pucharków znowu. Jedna staranka. Ale nie dostałem. Aha, no bo ja miałem dziesiątą, okej. To kim by tu...
Czekaj, może sprawdźmy chwilę, przerwę wam. Spra- sprawdźmy ile masz. A, dopiero pięć minut odcinka. O, skrzyneczko.
No odbierzmy. Ciekawe co dropnie. Nic nie dropnęło, szkoda. E, kim by tu... No okej, dobra. Chętnie lubię nią grać. Znaczy może nie jest najlepszą postacią, ale dość dobra. Ale najlepsza, ale najlepsza postać, którą uważam, że jest to Colette.
Widzicie, tu od razu dwie skrzynki na starcie. Tu jest Pokoson, komu po co Poko? A zabijecie Poko, to ja cię mam jednego powera. On ma na razie zero. Idę po dwa power cube'y. Dobra, muszę stać teraz koło mojego działka. Się trochę poleczyć. Jak chcecie, żeby na moim kanale był jakiś konkurs, na przykład typu dwieście tysięcy gemów do Brawl Starsa, no może nie, nie dwieście, tylko jakaś mniejsza liczba, to mi piszcie ogólnie w komentarzach. Z Coltem nie, nie walczę, bo ma więcej power cubesów. czternaście aż. Mam umrzeć? Nie, już pokona. Gdyby tylko miał trzy, to może by mi się jeszcze udało go. Osiem, nie, nie tak źle.
Może ja tu jestem obok, może graj ciągle Jessie, bo wtedy sobie nabijasz ten, dziesiątą rangę sobie na niej nabijasz.
Mm, co ty? Nie to. To. No, ja dziesiątą rangę. Bo nawet Chelsea, no lubię grać, ale nie tak bardzo. Colt najlepsza postać moim zdaniem. Polecam grać Coltem. Jako lubię, dlatego że skrzynki nim się bardzo szybko pije. Prawda? Nagry... Nie, myślałem, że grasz. Ojej, co mnie wywaliło? Nie powiem, co się stało w tej chwili, ale zagrałem. Dobra, sprawdzę, ile minut trwa. No jeszcze minutę. Patrz, ile trwa. Nie wiem.
A już, dobra. No jeszcze dwie minuty możesz nagrać, bo będzie dyszka akurat.
Dwie minuty. Mm.
To nie przegrywa, jak chcesz wbijać rangi.
No, no wiem, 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 staram się. Ten to chyba jest najtrudniejszy, po co ja to się mogłem wziąć solo z Ottą. Albo z kimś.
Ogólnie ja kiedyś miałam swój stary kanał, to znaczy nie na kanał na YouTube, tylko z kanał na tego, na, na konto Brawl Starsa, ale ogólnie musiałam skasować.
Konto. A czegoż to?
Dlatego, że to, e, bo miałam wirusa, a nie byłem zalogowany na Supercell, bo wtedy nie wiedziałem, jak to się robi. A nie chciałam dać się zawracać głowy i musiałam usunąć Brawl Starsa. No więc tak to było. Tak to, to jakbym nie, jakbym nie usunął tego mojego kanału, to może bym by, był już trochę lepszy od Szymona.
Pożegnaj się.
A więc papa, ym, zostawcie pięć łapek w górę i nagram nowy odcinek, a więc pa.
No ja się jeszcze też pożegnam. Jeśli wam się podobało, oczywiście wbijajcie też na mój kanał. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek, więc do zobaczenia. Cześć.